Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale w serii, w której omawiamy sobie fajne gry logiczne. Dziś gra po raz kolejny przeznaczona na system Android, gra w zupełności za darmo i naz- jej nazwa to Move the Block, czyli na polski tłumacząc po prostu przesuń sobie jakiś blok. I takie coś będziemy właśnie w tej grze wykonywać, będziemy sobie prze- przesuwać bloki, aby odblokować jak gdyby takie wyjście. Myślę, że przejdźmy od razu tutaj do przykładu tej gry. Ja sobie tutaj paczkę exercise e, pozwoliłem samemu przejść poza nagraniem, bo to są takie bardzo wstępne, samouczkowe zadania, a zaczniemy tutaj na nagraniu od pozycji beginner, czyli początkujący. I zobaczymy tutaj, jak trudne bloczki nam w tym momencie gra przygotowała. Zacznijmy od pierwszego etapu, bo nic tutaj jeszcze nie przeszłem. I o co chodzi w grze? Musimy użyć jak najmniejszej ilości ruchów. Im mniej ruchów użyjemy, tym będziemy później przez grę nagradzani tutaj gwiazdkami, lub trzy gwiazdki, lub dwie gwiazdki, lub jedna. I musimy jak najmniej tych właśnie ruchów użyć, przesuwając te tutaj bloczki, tak widzicie, mogę je przesuwać jak gdyby tylko po ich dłuższej stronie, w tą stronę, które są jak gdyby dłuższe, nie mogę je przesuwać w kierunku takim, którym one są grubsze, tak? Tylko po tej osi, po tej płaszczyźnie, gdzie one są cieńsze. I ostatecznie muszę ten klocek, który tutaj jest akurat na zielono pomalowany, ten, który się wyróżnia, przesunąć tam do samego wyjścia, co widzicie teraz jest niemożliwe, więc muszę sobie odblokować najpierw drogę do tego wyjścia, aby móc to zrobić. Ja bym to zrobił w taki sposób, że tego podciągnę tu do góry, tego z dołu przesunę na maksa w lewo, obydwa opuszczę w dół i teraz mój klocek zielony może już wyjść. I mam tutaj podsumowanie każdej misji. Udało mi się w tej misji zdobyć trzy gwiazdki, czyli maksimum. Nie, nie było to aż takie trudne. Użyłem pięciu ruchów, mój najlepszy wynik to pięć ruchów, a perfekcyjny wynik, jaki jest do osiągnięcia w tej misji, to też pięć ruchów, więc zrobiłem to najmniejszą ilością ruchów, jakie tylko udało się, jakie tylko da się e, zrobić w tym tutaj zadaniu. Dobra, przejdźmy do kolejnych, zobaczymy, czy wzrośnie troszkę poziom trudności. Tak więc klikam dalej, no i zobaczymy, co muszę tutaj zrobić. Okej, to już jest chyba troszeczkę trudniejsze, bo gdy ja podsunę tu tego do góry, to nadal mam zablokowane to. Mhm. Dobra, ja chyba już wiem, co muszę tutaj zrobić. Zrobię ten i ten do góry, to odsunę w lewo, teraz tego i tego opuszczę w dół i dajmy to w prawo. Zobaczmy, tak, to była najmniejsza ilość ruchów, jaką mogłem wykonać w tej misji, tak więc po raz kolejny perfekcyjnie wykonane zadanie. Dobra, poziom trudności widzę po raz kolejny tutaj wzrasta. Zastanówmy się, co możemy tutaj zrobić. No jedyny klocek, który mogę w tym momencie ruszyć, to ten, więc zacznijmy od tego. Dalej mam wszystko poblokowane, więc musiałbym przesunąć tego. Daję to w lewo, te dwa do góry, tego z powrotem odsuwam i już mój zielony mogę dać do wyjścia. I również perfekcyjny wynik, bo siedem ruchów to było minimum, jakie możemy wykonać w tym zadaniu.
Dobra, <laughs> tutaj widzę, że już trochę więcej tych klocków dostałem. Wygląda to już o wiele trudniej, ale zobaczmy, czy faktycznie takie trudne to będzie. Ja bym sobie tego spod dołu dał w prawo, ten mi zjedzie w dół, ale nic nie ruszę do góry, do góry. Okej, chyba już widzę rozwiązanie. Daję tego w prawo, tego daję w dół. Tak, tego chciałem dać w dół, żeby odsunąć się. Czy to ma sens w tym momencie? Mm, chyba nie. Sekunda. Muszę sobie mogę zrestartować poziom i zacząć go od początku. Chyba o coś innego mi tutaj chodziło. Dajmy sobie to od początku, jak, jak to wyglądało. W taki sposób. I jeszcze raz. No, tutaj gra mnie na czwartym poziomie zaskoczyła, ale na spokojnie przeanalizujmy sobie. Co ja tutaj muszę zrobić? No, musiałbym się przesunąć tym w to miejsce. Mhm. Dobra, już wiem, co chciałem zrobić. Chciałem zrobić coś takiego, że ten pójdzie w dół. No nie, nadal to jest zablokowane. Mm. Wydaje mi się to trudniejsze niż początkowo sądziłem. Mhm. Dobra, chyba już wiem. Trzeba zacząć zupełnie inaczej, bo ja zacznę tu, tu, tu. Tego odsunę tu, tego tu, tego tu. No i się zablokowałem. To też nie ma sensu do końca. No dobra, udało się zrobić, jednak w dużej ilości ruchów. A nie, to była minimalna ilość ruchów, tylko ja tam na początku, na samym końcu przez przypadek go puściłem w połowie i to mi zaliczyło jako kolejny ruch. Okej, to była najmniejsza ilość ruchów, jaką mogłem wykonać, tak więc nie będziemy sobie tego poprawiać. Ale jak widzicie, poziom trudności już tutaj znacznie urósł. Mhm, pomyślmy teraz jednak, co tutaj należy zrobić. No tego do góry tutaj, co mi blokuje, nie dam rady w żaden sposób umiejscowić, bo tam jest za dużo bloków. Więc na pewno te z dołu muszą mi się również przesunąć. Więc ja bym sobie dał tego w lewo, tego do góry, tego w lewo, tego w lewo, tego na dół, tego na dół, tego w prawo, tego do góry i do wyjścia. Okej, zadanie bardzo podobne do tego poprzedniego mi się wydaje. Dobra, tu znowu coś podobnego, tylko mamy troszkę inne rozstawienie na samym dole. Dobra, pomyślmy co teraz. Um, <clears throat> od czego by tu zacząć? Dam może to w dół, to w prawo, to w górę. Czy coś mi się tu odblokowało? No nie bardzo. Tego teraz do góry, to teraz w lewo, teraz te dwa na dół, na dół, na dół i do wyjścia. I udało mi się po raz kolejny perfekcyjnie wykonać to zadanie, bo tylko dziewięć ruchów, czyli na poziom perfekt. Dobra, zobaczmy teraz, co w tym zadaniu. No tu bym musiał na pewno tym jednym klockiem zjechać na dół. Okej, okej, wszystko wydaje się takie dość zablokowane. Wydaje mi się, że zielonym muszę się cofnąć. Chyba tak, tylko po to, żeby dać tego na dół, zjechać tym w lewo.
Do góry, do góry, do góry i do wyjścia. I znowuż poziom zaliczony perfekcyjnie, bo tylko siedem ruchów. Dobra, przejdźmy do kolejnych etapów, dość szybko mi to idzie. Przejdźmy do kolejnych, żeby zobaczyć, czy ten poziom trudności jeszcze, jeszcze się zwiększy. Tu mogę dać w prawo, to mogę podnieść do góry. Okej, tym nie wyjadę. Chyba już widzę rozwiązanie. Tym dajemy tylko kratkę do góry. Uciekamy tym, tym w dół, tym w dół, tym w dół, tym w prawo, tym do góry i do wyjścia. I minimalna ilość ruchów? Nie. Perfekt to by było siedem, ja zrobiłem osiem. Gdzieś zrobiłem jeden nadwyżkowy ruch, ale to nic nie szkodzi. Każdy może to sobie we własnym zakresie, myślę, poprawiać. Ja jednak tutaj chcę spróbować jak największej ilości misji Wam pokazać, tak więc od razu przejdę do rozwiązywania kolejnej łamigłówki. A to wydaje się coraz bardziej skomplikowane. Od czego by tutaj zacząć? No jak ja dam tu w dół, nic mi to nie da, będę dalej zablokowany. Ten zielony klocek by się musiał poruszyć o jedno miejsce w prawo, ale to nie jest aż takie proste, jak widzę, do zrobienia. Ale chyba już wiem, co należy tu zrobić. Tak, tak, tak. No nie do, <laughs> nie do końca chyba jednak tak, jak pomyślałem, bo dalej mi zawadza ten tutaj obok zielonego, więc to chyba było błędne. Zacznijmy to jeszcze raz od nowa. To mi nic nie da, kiedy ja tym zjadę tu w dół, bo brakuje mi tego przesunięcia klocka zielonego o jedno w lewo. Tego mi bardzo tu brakuje. Chyba że mam pomysł. Trzeba zacząć od tego. Tak, teraz tym, teraz tym, teraz tego można odsunąć, można wjechać tym z powrotem do góry i tymi dwoma do góry i odjechać zielonym. I to jest misja rozwiązana na perfekt, czyli znowu trzy gwiazdki. Dobra, udało mi się. To już było, przyznaję, bardziej skomplikowane. Musiałem sobie misję powtórzyć. Pomyślmy, co teraz. Blokują mi tutaj te dwa klocki. No to mi się wydaje, że to będzie dość proste, czy nie? Tym w dół, tym w lewo, tym w lewo, tym do góry, tym do góry. Okej, ten jest za długi. <laughs> Tak, tak, to by było zbyt proste, jeżeli tak by to miało być. Ten musi się znaleźć na dole. Okej, więc pewnie muszę to zrobić tak, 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 tak i tak. Wykonałem dużo, dużo, za dużo ruchów, ponieważ to było można uprościć. Spróbujmy sobie to jeszcze raz. To było można mocno tutaj uprościć ilość wykonanych tutaj ruchów, ponieważ tak, można sobie ze spokojem. Ten musi pojechać tu na pewno, ten tu, ten tu. I teraz tak, ten tu, ten tutaj, ten tutaj, ten tutaj i do wyjścia. I teraz mam osiągnięty to jako perfekt, bo wykonałem tylko osiem ruchów. Tak więc jak widzicie, swój poziom możecie sobie poprawiać. Jeżeli się nie uda za pierwszym razem, nie ma problemu, można to sobie powtórzyć i się sprawdzać w tym poziomie jak najlepszym. Mhm. Pomyślmy teraz jednak, co tutaj. Ja bym sobie dał jednego z tych klocków do góry.
Te dwa wysokie muszą iść na pewno na dół, więc to będę musiał przesunąć tu. I to mi całkowicie... Dobra, te bym musiał rozsunąć na boki, bo te małe muszą iść do góry, żeby te duże mogły iść na dół. I teraz te duże na dół i zielony do wyjścia. Tak, i to jest misja rozwiązana również na poziom perfekt, bo wykonałem tylko dziesięć ruchów. Jak widzicie, tutaj mi miga jakaś podpowiedź, że mogę wziąć sobie nagrody. Ta lupka to są chyba podpowiedzi, jakbym się gdzieś zablokował. I to są takie właśnie, no pod, gra sama podpowiada, jaki ruch należy wykonać. Ja jednak na razie tego nie potrzebuję, więc w ogóle nie będę tego używał, ale w razie czego jak ktoś by się zaciął, to można sobie e, dać podpowiedź i te podpowiedzi też można sobie kupić właśnie na takiej bazie. E, takim systemem tutaj gra właśnie zarabia, że można sobie kupić podpowiedzi, ale poza tym jest całkowicie za darmo. Dobra, tego klocka mogłem od razu dalej posunąć, bo niepotrzebnie sobie zrobiłem jeden ruch więcej. Tak, mogłem to uprościć o ten jeden ruch i przesunąć to za jednym zamachem, ale już nie będziemy tego poprawiać. I tak było całkiem dobrze i za pierwszym razem. Dobra, to się wydaje tu troszkę trudniejsze, ale wydaje mi się, że muszę zrobić to tak, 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 tu w dół, tu w dół, tu w dół i zielony już do wyjścia. I znowuż na trzy gwiazdki. Dobra, przejdźmy już sobie zupełnie ostatnią misję w dzisiejszym odcinku. Zobaczmy, co tutaj mamy. I to będzie już ostatnia misja, bo myślę, że te etapy są na tyle powtarzalne, no, że nie ma co tutaj dłużej tego odcinka przedłużać powyżej dziesięciu minut. No i zielony do wyjścia. Na sam koniec dość prosta misja, bo od razu mi się udało. Na poziom perfekt za pierwszym razem. Dobra, w dzisiejszym odcinku na temat gry The Move the Blocks to już wszystko. Bardzo serdecznie Ci dziękuję oczywiście za uwagę w dzisiejszym odcinku. Liczę na subskrypcję mojego kanału, abyś nie przegapił podobnych materiałów z serii gry logiczne. Liczę na ocenki materiału i komentarze. Do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Cześć!